Poczuj, że jest to odpowiedni czas. Czas, który jest tylko dla ciebie. Znajdź dla siebie odpowiednie miejsce. Usiądź wygodnie lub połóż się. Niech pozycja, jaką przyjmiesz, będzie dla ciebie najlepsza, wygodna i odprężająca. Wyciągnij kręgosłup, rozluźnij ręce, rozluźnij nogi, rozluźnij głowę. Weź głęboki wdech i długi wydech. Z wdechem dostarczasz każdej komórce Twojego ciała to, co najlepsze, wartościowe, odżywcze. Wraz z wydechem oczyszczasz ciało, oczyszczasz umysł. Wdech, odżywiasz każdą komórkę. Wydech, oddajesz to, co niepotrzebne. Zrób kilka wdechów i wydechów. Koncentruj się na nich. Poczuj ten oddech w swoim ciele. Poczuj, że ten czas jest twój. Daj sobie uwagę. Daj sobie spokój, ciszę.
Powróć do naturalnego oddechu. Zobacz przed sobą jasny promień światła. To energia, z której możesz czerpać moc dla siebie. Poczuj, że wraz z wdechem napełniasz się tym światłem. To światło daje energię każdej twojej komórce. Uzdrawia i regeneruje. Kiedy poczujesz, że każda twoja komórka jest uzdrowiona i zregenerowana, będziesz czuł rozluźnienie. Poczuj je w stopach, poczuj to rozluźnienie w łydkach, w udach. Rozluźnij miednicę, plecy, rozluźnij brzuch, rozluźnij barki, rozluźnij swoje ręce. Zrelaksuj szyję, żuchwę, oczy, całą głowę. Tak przygotowany wyrusz w podróż. Wyobraź sobie, że jesteś nad strumykiem, który spływa wolno z pięknych, strzelistych gór. Siadasz nad tym strumieniem, a wokół rozpościera się piękny widok. Sam widok wypełnia cię spokojem.
Zamykasz wolno oczy, regulujesz oddech i z każdym oddechem wtapiasz się w rytm otaczającej przyrody. Odczuwasz jej potęgę. Jednocześnie sam czujesz się tak silny i tak spokojny. Wdech. Odczuwasz moc gór. Z wydechem pozbywasz się własnych słabości. Pomyśl o szumie strumienia górskiego. Odszukaj go w swym przepływie krwi. Zsynchronizuj z wdechem i wydechem. Kiedy pojawi się w Twoim umyśle jakaś niechciana myśl, wypuść ją jak kamyk, wrzucając do strumyka. Niech odpłynie. Wsłuchaj się ponownie w rytm przyrody. Wysłuchaj jej odgłosów. Pobądź z tym. Teraz wyobraź sobie, że wolno otwierasz oczy tam, gdzie jesteś, nad strumieniem, w otoczeniu strzelistych gór. Otwierasz oczy, wstajesz, wznosisz do góry ramiona, biorąc głęboki wdech. Rozglądasz się wokół. Uśmiechasz się do potęgi natury.
Zabierasz ten spokój, zabierasz te odgłosy z sobą. Jeszcze raz uśmiechasz się i wolno odchodzisz. Weź to piękno z sobą. Podziękuj tej naturze za jej piękno, za jej moc, za jej potęgę. Poczuj to wszystko w swoim ciele. A teraz poczuj swoje ciało w miejscu, w którym jesteś. Poczuj swoje palce u nóg, poruszaj nimi. Poczuj swoje palce u rąk. Weź wdech, głęboki wydech. Podziękuj sobie za ten piękny czas poświęcony sobie. Zabierz z sobą to doświadczenie. Zapamiętaj je. Otwórz powoli oczy. Uśmiechnij się do świata. Uśmiechnij się do siebie. I idź z tym doświadczeniem.